Siema ludzie! Dzisiaj sobie zagramy w Hard Time, czyli więzienie. Od razu chciałbym was przeprosić, że nie nagrywałem, ale jestem leniwym youtuberem, który nie chce, który nie nagrywa. Dobra, nieważne, ja już sobie tutaj kupiłem upgrade'y dla was specjalnie. Ja już mam tam wszystko wykupione, wiecie, żebyście mieli, kurde, fajne odcinki. No to najpierw sobie klikamy editor może. Powiem wam, co to znaczy na spokojnie. No to możemy tu sobie edytować jednostki, no bo... No dobra, nie będę się chwalił, sobie po prostu kupiłem. No i możemy wybrać rolę. Możemy być albo ochroniarzem, czy... Możemy być albo ochroniarzem... Nie, czekaj, muszę to powtórzyć. Możemy być ochroniarzem, ochroniarzem, no jeszcze raz ochroniarzem, więźniem, cywilem. Dobra, to my zaczniemy sobie od naszego więźnia. Continue. Miałem być więźniem. Halo? Dobra. Albo wiecie, co zrobimy? <laughs> Najlepiej, kurde, no to tak. Wszystko na 100%, no, sorry, na 99. Idziemy. Podbić więzienie. Zacznijmy może od tego, że wszystkich pobijemy. Przy okazji nasikamy na niego. Wiesz co? Wal się. Jestem psychopatą. Zabijamy tego gościa. No dobra, wal się, mam tu gdzieś. Leży.
O, walony jeden. Dam trochę tak cicho. Bo to chyba myślę, że to jest trochę za głośno, co nie? Dobra, już, już. No. Co się dzieje? Hakerów mam chyba. Dobra, nieważne. Pobiliśmy tego typa, możemy wziąć. Możemy już z niego ucieknąć. Walę to więzienie. Oczywiście tak też jest w realu. Więzień ucieka przez bramę. Totalnie tak jest. Bo nikt nie pilnuje. Więzień może sobie ogólnie wyjść z więzienia, wejść. No to jest... Tak totalnie jest w więzieniu. Tak jest w realu, mówię wam. <clears throat> Dobra. Gościu, oddaj mi to, bo ci walnę. No w sumie to i tak bym cię walnął, bo cię nie lubię. Znaczy... Nieważne. Po prostu nie lubię cię. No gość, chodź tu. No, dziękuję. <sighs> Takie życie więźnia. Bije się wszystkich. Za pieniądze. No, gdzie moje pieniądze? Czemu mam minus 21? Co się stało? Oddaj mi pieniądze. Ty mi ukradłeś pieniądze, tak? Ty mi ukradłeś pieniądze. Oddawaj mi pieniądze. Dawaj mi pieniądze. Dawaj mi pieniądze. A co mnie kopiesz? Co ty robisz? Ogarnij się. Bęk, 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 bęk. Idiota jeden. Kopnął mnie jeden cwany, kurde. Cwaniaczek jeden. Jeszcze tu wrócę, kurde. No co chcesz mnie wbić, idioto jeden. Dobra, życie na wolności jest gorsze niż w więzieniu. Wracam do więzienia, mam wszystko gdzieś. O, jak... Nie, nie. Ej, tu wszyscy chcą się bić. Kobieta jest silniejsza ode mnie. Patrzcie, jak ja mam muskuły, widzicie to? A patrzcie, taka kobieta mnie, kurde, rozwaliła, no. Ja uciekam stąd. Nie goń mnie. Co ty robisz? Zostaw mnie. Dobra. Wracam tu.
Go. Szybko. Nie, dobra, ja wam to zetnę, no bo to długo trwa. Już po tym spinaniu się, kurde, zmęczyłem się, idę. Mogę spać? Jest, mogę spać. No to idę spać ogólnie. Trwało to, na serio to długo trwało. Dokładnie 10 sekund. Straciłem dużo czasu na to, więc musiałem wam to przeciąć, bo nie było sensu czekać 10 sekund, kurde. Co? Co? Kto to jest? To jest jakiś Transformers? Gościu. Idę go poszukać i rąbnąć, kurde, w łeb. O. No co mnie kopiesz? Co mnie kopiesz? Jestem VIP-em w tym więzieniu. Strzelił we mnie. W VIP-a. Ja mu zaraz strzelę. Tylko najpierw muszę wyjść. Zamienię się w cywila i go, kurde, pozwę do sądu, że bez powodu do mnie strzelał. No strzela do cywila. Psychopata. Wstawaj. Biją mnie w więzieniu. Policja robi fikołki. Wszyscy się biją. Imprezka. Uuu. Uciekam stąd. Nie strzelaj, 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 nie strzelaj. Dobra, nieważne. Patrz na to. Bęk. O ty cwaniaku. Nie wiem, co on mówi. Nie znam się aż tak dobrze na angielskim. Ej, bije mnie policjant bez powodu. Ja mu zaraz wyjdę. Kurde, chodź tu. Idiota. Przepraszam. O, dobrze mu zrobiłeś, babka.
Chyba mnie zabili. Żyj, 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 żyj. No i zginąłem. Cóż. Takie życie, takie życie, no. Zabił mnie. Co by tu więcej gadać? Moim miejscem będzie park w takim razie. Idę do parku. Do widzenia, start new. Co? Dobra, nieważne. To teraz jest policjantem musimy być. Musimy rozwalić dom gangsterów. Zobaczymy, ile musimy być w więzieniu najpierw. 67 dni. 2 miesiące. Dobra, to biorę. Jej. Oj, przepraszam, nie chciałem. Biorę sobie to, wychodzę. Klikam w editor. Edit. Profil. Ja to wam zetnę. Dobra, już jestem. Najpierw klikamy sobie tutaj. Jestem idiotą. Dobra, jeszcze raz cięcie, bo miałem wam to zrobić. Sorry. Już jesteśmy policjantem. Idziemy teraz rozwalić dom gangsterów. I chyba kończymy odcinek wtedy. Tak myślę.
Go, wspinamy się. Dawaj, dawaj, dawaj. I... No widzieliście 10 sekund dokładnie. Pieniądze. Znaleziono nie kradzione. Musiałam zarekwirować to. Potrzebowałem tego, bo to są dowody w sprawie. Ja kurde, w ogóle widzicie, jaki jestem szybki? X. Chyba coś mnie ominęło. Ja nie wiem, czy już tam nie byłem. Aha, czyli jednak ominąłem. No jest gangsterów. O kurde, jest tylko jeden gangster. Ugh. Co? Nie wiem, co ty mówisz, ale chyba chcesz mnie zabić. Bang, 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 bang. Co? To jest morderco, zabijaku jeden, ty psychopata. A, no gdzie uciekasz? Co ty robisz? No kurde, i wyszłem. No co, przebrałeś się, żebym cię nie rozpoznał? Myślałem, że jestem głupi. Ucieka. Cicho, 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 cicho. Cii. Zaraz przyjdzie. Cip, cip, cip. Cip, cip, cip. Cip, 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 cip. No ty jednak... No i nikogo chyba tutaj nie ma. O nie... O, przyszły posiłki. Dobra, musimy ich wszystkich tutaj rozwalić, bo to gangsterzy są. Bęk. Musimy ich rozwalić, chłopaki, rozumiecie? No co? Dobra, teraz...
Czekajcie, ja muszę zrobić cięcie, bo tak się nie da. Ej, no i poszłem do sądu, ludzie. Ja kończę ten odcinek naprawdę, bo to nie ma sensu. Wszyscy biorą mnie do sądu bez powodu. Ja chcę gangsterów zabić, ale mi nie pozwalają, więc siemano. Do następnego. Pa!